O, jak zwykle nowy pora. Ała, nek. Nienawidzę tego krzesła, jest durne. Hmm, co by teraz zrobić? Hmm.
Ciekawe, co robi mój kuzyn, ale mój kuzyn jest teraz w domu. Znaczy, no ja też jestem w domu, ale mój kuzyn dalej nad morzem. Ciekawe, czy lokaj już wstał. Co robisz?
O, och, Kostek, co ty tutaj robisz?
No, ch- chciałem sprawdzić, czy śpisz.
Nie śpię już od piątej rano.
Wow, a już jest prawie dwunasta.
No widzisz, jaka różnica czasowa.
A co to jest?
Ach, godziny i w ogóle. Dobra, młody, idź jeszcze, nie wiem, chcesz coś zjeść?
Tak, chcę marcheweczki.
Dobra, idź już do stołu.
A gdzie jest stół?
Idź do łóżka. Przygotuję mu te marchewki.
Mm. Mm. Lokaju, lokaju, śpisz?
Nie śpię.
Dobra, rób nam marchewki.
Robię. Mm. Co się tu dzieje?
Ciekawe, kiedy przyjdzie do nas nasz, nasz starszy syn.
No ciekawe.
Ej, ja otworzę. Cześć! Cześć, mamo. Chodź.
Już przyjechałeś, synku?
No tak, a co? Kto przyszedł? Brat! Cześć, Kostek. Idę czekać na marchewki, to idź.
Jeszcze nie zjedliście śniadania? No nie, dopiero wstaliśmy.
Ale okej.
Ja wstałem o piątej. To też poranny ptaszek. Wypraszam sobie. Moja mama zawsze wstawała o drugiej.
Hmm. Co tam szepczecie?
Nic, nic.
Y, ja muszę iść do pracy. No dobra. Cześć. O, a mamo! Tak? Y, ten, zrobiłabyś mi kakałko? Zrobię. Dobra, to pa. Pa. Ech, jak zwykle kakałko. Idę się wykąpać. Ała.
No dobra. Ja idę na laptopa, jej. Marchewki przynieś je, Janie. Proszę. O. Wreszcie śniadanko. Synku!
Śniadanko!
Czy ja dobrze słyszę? Ja was lepiej zostawię samych.
Już marchewki są gotowe?
No.
Troszkę się gotowały, no. Mm.
Mamo, idę dzisiaj do przedszkola. Aha, właśnie, dobra, to ja go idę zawieźć do przedszkola.
Dobra. A ja y, idę się wykąpać.
Chodź, synku. Okej. No dobra, to chyba tu. No.
O, otworzę. Tak?
Policja, dzień dobry.
A można znać imię?
Ryszard Steszon.
Ja jestem Bigston Eryston.
Zaraz przyjdę.
Nie znam ich. Ciekawe, co za ciche dzieje z nich. Lali. Um. Kto to był Janie? Ech, jacyś niby policjanci.
Mam nadzieję, że ich nie wpuściłeś.
Nie, ależ skąd? U, o, o mój Boże. Skarbie, czy ty nie masz ani trochę odwagi, żeby zapowiedzieć się?
E, chyba nie.
No, zauważyłem. Idę posprzątać w pokoju Kostka.
Dobrze.
A ja w międzyczasie poczytam moje książki. Wszystkie się rozsypały. Ogień. To jest! Chodź tutaj, książka. Dobra. Dobra, będę czytać jakoś to jakoś.
Ech. Auć. Dobra, tylko teraz czekać, aż Kostek przyjdzie. W międzyczasie pooglądam telewizję.
Skarbie, już posprzątałem tam trochę w miarę. Auć. Możesz iść czytać książki. A ty oglądasz sobie telewizję, tak?
Dobrze, niech ci będzie, nie będę jej oglądać.
Chodź, posprzątamy w domu. Okej.
Sześć godzin później, kiedy mama już poszła y, po Kostka do przedszkola. Kiedy rodzice poszli do Kostka po przedszkola. Okej, mamo, jest już wieczór, to idę się wykąpać. To idź.
Ja już idę spać.
Dobrze. Ja też już powoli. Mógłbyś wstać i poprawić łóżko?
No dobrze, już, już idź.
O, już, już przeczytałem całego Hobbita. A? Dobra, idę spać na piętro. Mm. Mm. Mamo, tak? Mam iść spać? No idź. Mm. Dwie godziny później. O, ciekawe, czy są w domu. Mamo, tak? Synku? Gdzie mogę spać? Idź na kanapę. Dobra. Mm. Mm. Rano. No dobra, trzeba to mm, przestawić. Nie wiem. Mm, mm. A i on jeszcze nie śpi, to nie, już jeszcze śpi, to nie jest takim aż porannym ptaszkiem. Pan już nie śpi? Myślałem, że jeszcze śpicie. E, a ty od której nie śpisz? Około piętnastu minut albo godzin. No, przepraszam.